Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tak jak w tytule, auto na handel, to po co cokolwiek wymieniać? Tutaj kupiliśmy Aurisa. Auto ogólnie w bardzo fajnym stanie technicznym. Natomiast tutaj podczas oględzin auta już widzieliśmy, że coś jest nie tak z hamulcami, ponieważ koło trzymało. Popatrzcie się, jedna z tarcz tak wyglądała. Właściciel, od którego odkupywaliśmy auto, i faktycznie mówił, że coś mu z tyłu piszczy. Zdemontowaliśmy tutaj, zauważyliśmy, że tarcza jest zgrzana. Kolor tej rdzy świadczy, że tarcza jest zgrzana i popatrzcie, co się stało z klockiem. On się pod wpływem temperatury on się zaczął rozsypywać. I co tutaj się okazało? Okazało się, że jeden z zacisków nie pracował. Kupiliśmy już komplet, dwa zaciski. Tutaj jest na lewą stronę. Oczywiście kupiliśmy tak samo nowe tarcze, nowe klocki, jarzma wyczyszczone, pasta ceramiczna jest położona, dwa nowe zaciski. Tutaj zostało nam jeszcze zamontować. O, tutaj też mamy nowe tarcze, klocki, zacisk nowy. Zostało nam jeszcze zamontować. Zostały nam do zamontowania tylko w zasadzie linki hamulcowe. Także tutaj ogólnie auto na swój wiek w bardzo fajnym stanie. Popatrzcie się, to co mają właśnie te Toyoty, nie ma w ogóle wycieków. Korozja też nigdzie tutaj jakoś nadmiernie nie postępuje. Są tutaj takie, o, delikatne, jak to się nazywa, no wykwity, nie? Ale to jest tylko taka powierzchowna. Nie będziemy na pewno tego maskować. Ogólnie stan karoserii blacharski, jak i mechaniczny auta wygląda bardzo fajnie. Popatrzcie się, przede wszystkim te silniki 1.6, suchutkie, skrzynia suchutka. Tutaj jeszcze sprawdzaliśmy z przodu zawieszenia, luzów żadnego nie ma. Z drugiej strony też luzów żadnych nie ma. Tutaj się koła kręcą swobodnie. Tarczy i klocka jeszcze jest. Także przód odpuszczamy. Zrobimy tylko geometrię, sprawdzimy płyny, wyczyścimy auto. Z tyłu hamulce dotrzemy. Pojeździmy trochę tym autem, jeżeli nie znajdziemy żadnych innych usterek, auto pójdzie na sprzedaż. Także tutaj, jeżeli widzimy, że coś jest uszkodzone, to staramy się robić tak, jak ma być, nie na sztukę, czyli nie jeden zacisk, jak drugi też już długo nie pociągnie, no bo też tyle samo ma lat, co ten poprzedni. Klocki, tarcze, linki nowe i w zasadzie tyle. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.